A my na tej wojnie ładnych parę lat. Do domu wrócimy, w piecu napalimy, nakarmimy psa. Przed nocą zdążymy, tylko zwyciężymy, a to ważna gra. Na niebie obłoki,
Stop! Czysto wychodzimy. Do wiedzy o wie, Wojsku Polskim przystąpmy. Szeregowy Wykowski, cztery pytania. Co je żołnierz?
Żołnierz je obrońca ojczyzny, panie generale!
Dobrze. Dobrze. Szarik? Ile żołnierz ma par butów i z czego?
Żołnierz ma dwie pary butów, z czego jedna w magazynie, panie kapitanie.
Dobrze. Też dobrze. Po co żołnierzowi płaszcz?
Po kolana, panie kapitanie!
Szarik?
Szarik znowu zaminował.
Od kiedy żołnierz może używać broni?
Od kiedy bronia ukończy szesnaście lat, panie poruczniku?
Dobrze. To się zgadza. Jedziemy na poligon w ba- U W babranym, kurczę, minami. W poligonie będziemy się bawić. Chodź. Chodź, chodź, chodź. Chodź, tak, tu.
Poruczniku, poruczniku, podobno Stalin umarł.
Tak? Na co?
Na szczęście.
Ty, czołgi jadą!
Skąd, skąd?
Znienacka! Ładuj odłamkowy! Odłamkowy ładuj! Szarik, wracaj! Kaptur cofam! Nie! Wychodzimy, ja wam taką mustrę zrobię, taką wam mustrę zrobię. Wychodzimy. Do dziesięciu wzorowych pompek wojskowych czysto.
Jedna wzorowa pompka wojskowa. Druga wzorowa pompka wojskowa. Trzecia wzorowa.
Czarek, do domu! Na obiad i do lekcji, ale już!
Mamo, no bawimy się tylko, no. Mamo, ja odrobię, no jeszcze pięć minut, no mamo. Ale ma...
My się jeszcze pobawimy trochę tym czołgiem, co, Czaruś?
Mamo!
Biedny Czaruś. Znowu masz problem.
Ale ja już następnym razem szarika nie będę grał. Ja nie, zobacz tam, to już tu. Ja już nie będę szarika grał. Ja już szarika nie będę grał, już powiedziałem, że już nie będę.